Nasz konkurs stanowi integralną część akcji społecznościowej Stadiony Dla Kobiet.
O co chodzi w tej akcji? Stadiony Dla Kobiet.
Jest to akcja propagująca bezpieczne emocje wśród kobiet na nowo powstałych stadionach przed Euro 2012.
A skąd pan wziął te piękne dziewczyny?
Zostały wyłonione w drodze głosowania na stronie piłkarskamiss.pl.
Dobrze, co to znaczy bezpieczne emocje wśród kobiet? Przecież my jesteśmy łagodne jak baranki.
Kobiety są łagodne jak baranki.
Żeby kobiety nie tłukły mężczyzn. O to chodzi.
Dokładnie. Generalnie chodzę na mecze od 94 roku i pomysł akcji wziął się z ogromnej zmiany, jaka nastąpiła na nowo powstałych stadionach. Zmieniła się atmosfera, zmienił się poziom dopingu, także chcielibyśmy pokazać wszystkim ludziom, a przede wszystkim kobietom, że tak naprawdę jest bezpiecznie, a powiedzmy ta zła opinia, która krąży, poszła już w
Nie ma żadnej złej
Innymi słowy,
niepamięć.
opinii, nic się nie dzieje.
kochani, zgódźcie się ze mną. Kibole nie odbiorą nam futbolu. Nie odbiorą. Po tym, co się wydarzyło w Warszawie, pokazujemy, jak Wrocław cudownie potrafi kibicować.
Panie Jacku, a ile dziewcząt zgłosiło się do konkursu?
Mamy zarejestrowanych ponad 100 kandydatek.
Ile?
Ponad 100.
Czyli to jest absolutna...
Nie, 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 to już są finalistki.
Czyli